Raymond Chandler, jeden z najwybitniejszych amerykańskich pisarzy XX stulecia, mistrz czarnego kryminału, powraca na polski rynek za sprawą wydawnictwa Charakter, które przygotowało edycję jego najważniejszych powieści w nowych przekładach. Za te przekłady odpowiada Bartek Czartoryski. Ci, którzy na pamięć znają Chandlera w starych wydaniach, jeszcze tych z lat 60., będą więc mieli okazję porównać to, czy lepiej brzmią im w głowie te frazy, które już doskonale znają, czy też to, jak do pracy zabrał się Bartek Czartoryski. Przeczytam jedno z najsłynniejszych zdań w dziejach amerykańskiej literatury, które otwiera książkę zatytułowaną Długie pożegnanie, chyba najważniejszą obok Żegnaj laleczko książkę Chandlera. Kiedy po raz pierwszy zobaczyłem Terry'ego Lennoxa, siedział pijany w Rolls Royce Silver Wraith przy tarasie u tancerzy. Opowieść, w której znany doskonale z powieści Chandlera Philip Marlowe, prywatny detektyw, który pełni rolę tego jedynego sprawiedliwego w Sodomie i Gomorze, tego rycerza w lśniącej zbroi, który nie waha się czynić rzeczy słusznych, dlatego że one są słuszne, że ktoś musi po prostu po ludzku i uczciwie, po chrześcijańsku postępować. W tej powieści okazuje się być postacią wyjątkowo wrażliwą. Rozpoczyna się ta historia od ręki, którą wyciąga do zapijaczonego, sympatycznego człowieka, który okazuje się później weteranem wojennym, ale przede wszystkim okazuje się być człowiekiem zaplątanym w nielegalne interesy. I tak jak Wielki Gatsby Fitzgeralda było powieścią o utraconych złudzeniach pewnego pokolenia, pokolenia po I wojnie światowej, było powieścią o utracie wiary w to, że miłość można odzyskać, że można od niczego dojść do wielkich pieniędzy i nie ubrudzić sobie rąk, że można robić interesy ze złymi ludźmi, robić pakt z diabłem i za to nie zapłacić. Tak, Długie pożegnanie jest opowieścią o pożegnaniu właśnie Philipa Marlowe'a z przekonaniem, że może jednak na świecie istnieje jeszcze coś takiego jak czysta przyjaźń, jak honor, jak lojalność. I my w tą ponurą podróż przepięknie napisaną razem z bohaterem powieści Długie pożegnanie się udajemy. Oprócz tej książki w nowym przekładzie w serii dzieł Chandlera ukazały się także Głęboki sen, Żegnaj laleczko, Wysokie okno, Pani w jeziorze i Siostrzyczka. Zatem kanon amerykańskiej literatury przełożony na nowo w Polsce. Gorąco polecam wszystkie te tytuły.